Więc jak zostawisz jakby tą główną, no to to już jest dobrze. E, ale nie będzie maksymalnej liczby punktów, bo brakuje jeszcze jednego określenia.
Aktualnie odbywa się kolejna edycja konkursu matematycznego skierowana dla dzieci z klas jeden trzy. dziewiątego maja zakończył się jego drugi etap. Organizacją tej części zajęła się jaworznicka placówka Mathriders.
Więc to jest konkurs pod tytułem Puchacz Piotr. Jest organizowany przez naszą sieć szkół matematyki, które e, mają miejsce w całej Polsce. I my organizujemy taki konkurs dla dzieciaków w klasach jeden, dwa i trzy.
Drugi etap w Jaworznie został przeprowadzony zgodnie z założeniami dydaktycznymi organizatorów, którzy zajęcia pozaszkolne dla dzieci oraz młodzieży umożliwiają w sposób na tyle komfortowy, na ile jest to możliwe. Stąd też dzieci startujące w konkursie delikatnie zdziwiły się, że testy mogą wypełniać leżąc na matach i dywanach. Przyznać należy, że podobało im się takie podejście do nauki, jednak gdzieś z tyłu głowy plątały im się myśli o ławkach i krzesełkach. Jak wam się podobał taki format konkursu?
Fajny, fajny, bardzo fajny.
Też potwierdzam, że bardzo fajny.
Ja tam po, potwierdzam, że taki średni.
Czemu średni?
No bo y, też jak się leży i wykonuje, to tak jest y, zbyt tak y, dziwnie się to robi.
A jakbyście uczyli się tak w normalnej szkole, właśnie w takim formacie?
To bym nie chodził. Było fajnie, ale niewygodnie i trudno.
No to byłoby, no tak y, też średnio.
Pod kątem organizacji pierwsza taka zmiana i to dzisiaj większość osób była zaskoczona, że nie piszemy w ławkach, chociaż w zeszłym roku na przykład siedzieli tutaj w ławkach, ale stwierdziłam, że pójdziemy tak, jak prowadzimy zajęcia. A zajęcia u nas prowadzimy tak, żeby dzieciakom było wygodnie, chociaż dzisiaj mówili, że właśnie im niewygodnie, ale no to już kwestia gustu. Chodzi o to, że siedzimy, leżymy na dywanie, na jakiejś macie, a nie bezpośrednio w ławkach.
W tym etapie udział brały dzieci z Jaworzna oraz paru innych miejscowości.
Przygarnęliśmy cztery, z tego co pamiętam, szkoły spoza Jaworzna, z Sosnowca, Luszowice, Kozy i jeszcze jakaś jedna miejscowość, która teraz mi umknęła. W każdym bądź razie dlatego tak zrobiliśmy, ponieważ w tych miejscowościach nie ma centrum Mathriders, dlatego jakby zostali podpięci pod moje centrum.
Celem jest dostanie się na mistrzostwa w Warszawie, na których mali jaworznianie już startowali i zajmowali wysokie pozycje.
Patrząc na statystyki, a konkurs jest już organizowany ósmy raz, ja siódmy raz go organizuję tutaj w Jaworznie. Każdego roku poza pierwszym, kiedy dzieciaki jeszcze nie wiedziały, co to za rodzaj konkursu i no, nie były do niego odpowiednio przygotowane, ale już od każdej kolejnej edycji kilku jaworznian dostawało się do finału i z tego co pamiętam, raz czy dwa razy zdarzyło się, że byli tam w pierwszej tak czwórce, czyli właśnie dobrze uwaga, że było czwarte miejsce, więc myślę, że na kilkadziesiąt tysięcy dzieci, które biorą udział w całym kraju, że jaworznianin tak uplasował się na czwartej pozycji, to myślę, że to jest bardzo wysoka, więc mam nadzieję, że w tym roku również kilka osób do finału przejdzie. Ale to dowiemy się dwudziestego dziewiątego maja.